O wpływie kolorów na proces uczenia się języków obcych. W ajurwedzie uważa się, że każdy kolor posiada energię i właściwości, którymi emanuje. Owe właściwości wykorzystuje się do leczenia stanów chorobowych. Twoje ciało i umysł reagują w odpowiedni sposób na konkretne kolory. Same zaś produkują barwy odpowiadające ich częstotliwościom. Mowa tutaj o kolorach aury. Tak jak komórki ludzkiego ciała, każda barwa emituje odpowiednią częstotliwość drgań. Dostarczanie organizmowi wszystkich kolorów widma może przyczynić się do poprawy zdrowia i samopoczucia. Odpowiednio ukierunkowana energia poszczególnych kolorów może leczyć migreny, choroby układu pokarmowego, nerwowego, wpływać na poprawę pamięci i koncentrację. Nieodpowiednio dobrane kolory działają wprost przeciwnie, zaburzają pracę umysłu oraz emocje. Zdarza się, że upodobasz sobie szczególnie jakiś kolor. Taka sytuacja może świadczyć o rodzącym się zaburzeniu w organizmie, który sam zaczyna skłaniać się ku danej barwie, aby w naturalny sposób powrócić do równowagi. Według ajurwedy wpływ kolorów na człowieka związany jest z centrami energetycznymi, czyli czakrami, które znajdują się w jego ciele. Każda czakra posiada wibrację danego koloru i w określony sposób oddziałuje na Twoje ciało fizyczne i psychiczne. Podobno wibracje kolorów są tak silne, że możemy je odbierać nawet zamkniętymi oczami. Dla zachowania dobrego samopoczucia najlepiej otaczaj się jasnymi barwami, które podniosą Cię na duchu i spowodują, że spojrzysz na świat bardziej optymistycznie. Do kolorów pobudzających zmysły i umysł należą czerwień, pomarańcz i żółć. To właśnie te oraz zieleń najsilniej oddziałują na Twój mózg podczas nauki. Kolor żółty odpowiada trzeciej czakrze, czyli splotowi słonecznemu, umiejscowionemu nieco powyżej pępka. Trzecia czakra związana jest z mądrością i mocą. Odpowiada za ambicje i funkcje mentalne. Jest to kolor ciepły, podnosi poziom serotoniny we krwi, wzmaga kreatywność, a także oczyszcza mózg. W ten sposób poprawia pamięć, sprawia, że myślisz w bardziej logiczny i uporządkowany sposób, a także pobudza intelektualnie. Kolor żółty jest uznawany za kolor poznania, inteligencji i wiedzy. W podobny sposób jak żółty, na Twój organizm oddziałuje kolor pomarańczowy, związany z położoną poniżej pępka czakrą sakralną, która odpowiada za Twoje moce twórcze. Barwa pomarańczowa jest ciepła, pobudza inteligencję, podnosi witalność, działa pobudzająco, dodaje odwagi i optymizmu. Pozytywnie wpływa na komunikację, co w nauce języka obcego jest fundamentalne. Zieleń natomiast bardzo silnie oddziałuje na Twój układ nerwowy. Kolor zielony podnosi koncentrację, sprzyja skupieniu na wykonywanej czynności, uspokaja, minimalizuje stres oraz podnosi wiarę w siebie i sprzyja komunikacji. Każdy, kto uczy się języka obcego, wie, jak bardzo ważna w tym procesie jest pewność siebie i wiara w swoje możliwości.
Zieleń neutralizuje nadmierne pobudzenie emocjonalne, które z całą pewnością nie pomaga w przyswajaniu nowych informacji. Kolor zielony jest najodpowiedniejszym kolorem do czytania. Czytając, aktywujesz jednocześnie mózg kreatywny, interpretując to, o czym mówi autor, jak i mózg racjonalny, który pozwala skoncentrować ci się na historii. Zieleń to barwa natury, dlatego gdy czytasz lub uczysz się w parku albo w lesie, nauka i lektura przynoszą lepsze rezultaty. O tym, że kolory bardzo silnie wpływają na nasze ciała i psychikę, dobitnie świadczą eksperymenty przeprowadzane przez naukowców. W Anglii dwie grupy dorosłych poproszono o zagranie w klocki Lego. Jedna z grup otrzymała instrukcję napisaną na niebieskim tle, druga zaś dokładnie to samo polecenie, ale na tle w kolorze czerwonym. Przeczytanie niebieskiej instrukcji spowodowało, że pierwsza grupa uruchomiła przede wszystkim prawą półkulę mózgu, dlatego zbudowała formy odznaczające się kreatywnością i oryginalnością o wymyślnych formach. Druga grupa, której przekazano instrukcję czerwoną, uruchomiła lewą półkulę mózgu, która odpowiada za myślenie logiczne. To też ich przedmioty były przede wszystkim funkcjonalne i użyteczne, konstruowali bowiem samochody i budynki. Jak więc zauważasz, dodanie koloru do danej informacji zmienia sposób, w jaki ją postrzegamy. Zatem w otoczeniu niebieskim będziesz bardziej kreatywny, twoje pomysły będą bardziej trafne, oryginalne, a co najważniejsze, po prostu będziesz mieć ich więcej. Niebieski to kolor czakry gardła, odpowiedzialnej za mowę i ekspresję. Jeśli chcesz skupić uwagę na jakimś zagadnieniu, otocz się kolorami ciepłymi, wspomnianym wyżej żółtym czy pomarańczowym, ale też czerwonym, który dodatkowo niebywale silnie wpłynie na twoją produktywność. W otoczeniu koloru czerwonego będziesz mógł, nie czując zmęczenia, uczyć się długie godziny. Wypróbuj przed egzaminem lub testem. Od dzisiaj, zanim siądziesz do nauki, zafunduj sobie najpierw trochę koloru. Otocz się zielenią, żółcią lub błękitem, w zależności od tego, jaki efekt chcesz osiągnąć. Nie musi być to od razu wielka ściana pomalowana na dany kolor. Wystarczą detale, obrazek, wstążka lub bluzka. Stwórz sobie miejsce do zgłębiania gramatyki czy rozwijania zasobów słownictwa tak kolorowe, jak kolorowa jest sama Lizbona. W stolicy Portugalii kolory widać nie tylko gołym okiem, ale odzwierciedlają się one też w nazwach. Wystarczy przytoczyć Żółty Dom, czyli Casa Amarela, na Cais de José Antonio Pereira, ulicę Zielonych Okien, Rua das Janelas Verdes, czy Niebieski Pałac, Palácio Azul, na Praça da Alegria. Miasto, które za czasów muzułmanów było skąpane w bieli, nabrało kolorów w dziewiętnastym wieku za sprawą rozwoju przemysłu chemicznego. Pomalowane na żółto budynki użyteczności publicznej, domy mieszkalne czy klasztory zaczęły przy-, przypominać dorodne słoneczniki.
Kolejny wybuch kolorów towarzyszył ruchowi artystycznemu Art Deco. Komisja do spraw estetyki zakazała jednak malowania budynków na dowolne kolory, a odgórnie narzuconymi kolorami stały się barwy ochry. Od tego momentu w historii architektury miasta rozpocznie się okres nazywany przez krytyków wielką epidemią żółci, by w dwudziestym wieku architekt Raul Cerejeiro, odpowiedzialny za odnawianie lizbońskich dzielnic, mógł powiedzieć: kolor jest istotnym czynnikiem w stymulowaniu obywateli.